Pozdrawiamy Was z Egiptu, gdzie przybyliśmy, żeby złapać trochę słońca, kiedy w Polsce właśnie spadł śnieg.
W dzisiejszym odcinku zobaczymy trochę podwodnego świata. Jeśli taka tematyka Was interesuje, koniecznie już teraz subskrybujcie nasz kanał, zostawcie nam łapkę w górę. No i co? Lecimy! My już po śniadanku i biegniemy. Biegniemy do portu. No i zobaczymy, czy uda nam się dzisiaj zobaczyć żółwia i krowy morskie. Płyniemy Krystyną. Nie no, super.
No i stąd całkiem nieźle widać cały port Ghalib. To jest dosyć osobliwe miejsce, tak jak inne kurorty w Egipcie. Tutaj po prostu jakiś szejk z Kuwejtu zbudował od zera port, zbudował miasto,
Jakieś dwadzieścia dwa lata temu?
zbudował hotele i to jest takie trochę sztuczne miasto.
Tak, tutaj wszystko, wiecie, jest takie piękne, ładne, marina jest taka zadbana, palmy stoją równiutko, wszystkie hotele są ładne, kolorowe, obsługa jest miła, ale tutaj nie ma takiego normalnego życia. Tutaj
To jest takie sztuczne miasto, to, to jakby...
w ogóle nie widać kobiet y, egipskich, które są gdzieś schowane.
Tak.
Tutaj nie ma szkół, nie ma dzieci, nie ma takich sklepów normalnych, tylko takie z pamiątkami i restauracje, więc to jest taki kurort, no trochę jak Disneyland, odgrodzony od świata realnego.
Są kupujący i są sprzedawcy i, i właściwie nikogo <laughs> poza tym.
Tak. To nie, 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 my ruszamy tak kamerą, tylko tak naszym statkiem kołysze. Także mamy atrakcję. Chyba będziemy robić desant. Przed nami pierwsze miejsce, mamy sprzęt, mamy płetwy, dostaliśmy tu na miejscu, nie musieliśmy przynosić swoich. No i zobaczymy, czy uda nam się dzisiaj zobaczyć żółwia i krowę morską.
Było snorkowanie, teraz czas na nurkowanie profesjonalne. Po raz pierwszy zejdę pod wodę z butlą. E, I słuchajcie, akcja była bardzo szybka, bo my tutaj e, snorkowaliśmy całą grupą, podziwialiśmy żółwie, krowy morskie i nagle nasz kapitan powiedział, że wskakujemy na pontony. Podpłynęliśmy tutaj do naszej łódki, wszyscy wyszli, a powiedział, a ty masz kostium i płyniemy dalej. I jestem na łódce obok, zostałam desantowana, nawet się nie zorientowałam kiedy, a teraz czekam na moją butlę. I jestem bardzo ciekawa, jak to będzie, bo no tutaj jest tak wspaniale, tak pięknie. Zobaczcie, jaka, jaki kolor ma ta woda. Pan mi założył obciążenie i płetwy.
No niestety wszystko co dobre kiedyś się kończy, dobijamy do brzegu. E, za nami dzień pełen wrażeń, pełen emocji. E, no i cóż, ja się nie mogę doczekać, kiedy znowu tu przyjedziemy.
No dobrze, czyli podsumowując, widzieliśmy dzisiaj.
Żółwia morskiego.
Był olbrzymi. Naprawdę jestem w szoku, jak duże jest to zwierzę na żywo.
Tak, tak, no. Tak. <laughs> Tak. Zgadza się, zgadza się. No, troszkę przed nami robił show, nie? Tak się...
No, bo one płynęły blisko dna, te zwierzęta morskie, a nagle wypływają do góry i człowiek nie ma gdzie odpłynąć na bok, bo wokół pełno ludzi.
No i tak się, i tak się wiły, yy, znaczy tak pływały, wiecie, serpentynami koło nas. Bardzo fajnie. E, I fajne było też to, że nasza grupa była naprawdę mała. No tu poza sezonem e, to nie jest aż ty-, tyle osób. E, mieliśmy dziewięciu, dziewięć osób w grupie, łącznie z nami.
Dziewięć osób było na statku, łącznie z nami. Statki, statki łącznie, które wyruszyły w podróż, ile ich było? Cztery?
Chyba tak. I one się spotkały wszystkie na miejscu, więc wiecie, no to trochę wygląda tak, że jak ktoś zobaczy tego żółwia czy krowę morską, to, to mówi wszystkim, chodźcie tu, żeby, żeby każdy mógł zobaczyć. No ale to ma też konsekwencję taką, że wszyscy <laughs> przypływają w jedno miejsce i, i są takie sytuacje, że, yy, że nie ma się gdzie ruszyć pod tą wodą, bo jest tyle ludzi wokół, nie?
Chociaż i tak było spo... No na pewno w ogóle sobie nie wyobrażam takiej wycieczki w sezonie, który tutaj zaczyna się ponoć już w marcu, kiedy tych statków jest po nawet dziesięć czy dwanaście i na każdym trzydzieści osób. No to, to, to już nie jest fajne.
No,
Teraz myślę, że no tak optymalnie, tak.
akurat. Optymalnie, tak, tak.
Suszyli.
W ogóle mieliśmy bardzo zdyscyplinowaną tą grupę, bo po pierwszym nurkowaniu weszliśmy już na, z naszej łódeczki na łódź, tą właściwą. No i już wszyscy, wiecie, wysuszeni i tak dalej. I nagle instruktor mówi, że widzi żółwia i wszyscy w ciągu dosłownie pół minuty ubrali się i wskoczyli do wody jeden za drugim. To po prostu desant był niesamowity.
Navy Seals po prostu.
Marsa Alam jest chyba najbardziej wysuniętym na południe tutaj kurortem w Egipcie. No i pewnie to, co ciekawi Was najbardziej, czyli jaka jest temperatura.
No mamy teraz mniej więcej dwadzieścia cztery, czasami dwadzieścia sześć stopni w słońcu, ale ta temperatura odczuwalna jest dużo wyższa, bo to słońce egipskie jest naprawdę ostre. Wieczory są nieco chłodniejsze, powiedzmy takie osiemnaście dwadzieścia stopni.
Trzeba założyć już długie spodnie i, i jakiś długi rękaw,
Tak, ale dla nas to jest idealnie, bo my nie przepadamy za upałami, także w takiej temperaturze czujemy się najlepiej. I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Mamy nadzieję, że Wam się podobało.
że zagościło u Was trochę egipskiego słońca.
No my jesteśmy zadowoleni, zrelaksowani po tym zimowym wyjeździe i mamy nadzieję, że jeszcze tutaj przyjedziemy niebawem.
No, tymczasem trzymajcie się zdrowo, pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, napisać nam łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, czy bardziej Wam się podobała krowa morska, czy może żółw. I trzymajcie się zdrowo. Do zobaczenia, na razie.
Pa, pa!